Na planszę zapraszam trójkę Klubu Sportowego Akrobatyka Ropczyce, BIZOŃ Kamila, DŁUŻEŃ Antonina, KRÓLIKOWSKA Emilia.
Run away till I hear no sound. Run away 'cause I have no choice. Run away from the haunting noise. Run away from the bloodhound boys.
Kolejna prezentacja trójki.
Are we the monsters? Show me the fear under your skin.
Pierwszy element z kosza. Dwa kuczne do przekręcenia. I dwa obroty od razu w połączeniu z dwoma obrotami z helikopterem. Trudne połączenia tempowe.
Are we the hunters?
Jeżeli elementy w dynamicznym układzie wykonane są właśnie bez zatrzymania w tak zwanym tempie, wówczas dodawana jest do nich pewna wartość właśnie za to połączenie tempowe.
Life is a game.
Dwa łamane na zeskok. Tu już drodzy Państwo, możemy zaobserwować nie tylko jedno podwójne salto, natomiast zawodniczki wykonują kilka podwójnych salt w układzie. To właśnie już wyróżnia tą klasę sportową. Przerzut różnych salto. W układzie dynamicznym, tak jak już wspomniałam, maksymalnie zawodniczki mogą wykonać 8 elementów, natomiast minimalnie 6 elementów. Tak zwaną właśnie fazą lotu. Faza lotu to jest moment, kiedy zawodniczka górna jest w oderwaniu całkowitym od zawodniczek dolnych. I koniec układu.